O właśnie, widzicie? Widzicie, jak on zrobił spawn kill? Widzicie? Widzicie?
Ok, no to zgłoś mnie dalej, zgłoś mnie.
Widzicie? Widzicie?
Zgłosisz mnie?
O właśnie, widzicie? Jak on spawn killuje?
Okej, to mnie zgłoś.
Widzicie?
Zgłoś mnie, zgłoś mnie.
Widzicie? O właśnie, widzicie? Kacper spawn killuje. O właśnie, widzicie? Jak on spawn killuje?
Ta, spawn killuje, fajnie jest.
Banana w dupę se wsadź.
O właśnie, widzicie?
No to zgłoś mnie dalej.
Właśnie, o właśnie, widzicie?
Tak.
O, widzicie?
Każdy widzi.
Widzicie? Jak on spawn killuje? O! Złodziej! Patrz! Złodziej! Złodziej ukradł tir! <laughs> O właśnie, widzicie?
Widzicie?
Widzicie? Guys! Guys, guys! Chodźcie, bo zaraz ucieknie nam typ.
O, ty kurwa jebana szmato.
Nie przeklinaj. O właśnie, widzicie? Widzicie?
Widzicie?
Widzicie?
Widzicie? Widzicie?
Widzicie? Widzicie?
Widzicie?
Widzicie, jaką mamy zasady?
Kurwa, no ale nie wchodźcie mi tu.
Widzicie?
Szkoda, że Greka nie ma, on mógłby go zakratować, mógłby, no kurde.
Ale Grek jest na serwerze.
To go zawołajmy, niech mu klatkę zbuduje.
O właśnie, widzicie, jak on spawn killuje? O, widzicie, jak on spawn killuje?
To spawn killer.
Widzicie, jak on spawn killuje? Spawn kill.
Na razie widzę, że stres coś
Ale było wcześniej, że on spawn killował.
Bo ty tu stoisz, mądra.
trzeba zabijasz ludzi za spawn.
Okej.
Dobra, walić go.
<laughs> O właśnie, widzicie?
Widzicie?
<laughs>
Haha, XD.
Bye bye. Bye bye, zostanie zbanowany.
Chuj wam w dupy, kurwy jebane.
Zamknij pizdę, śmieciu jebany.